Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Korzystając z tego, że jesteśmy akurat na planie szpitala, chciałyśmy zachęcić wszystkie Polki do wzięcia udziału w kampanii Płodna Polka.
Dokładnie. Płodna Polka.
Dokładnie. Obecnie wiele kobiet odkłada założenie rodziny na później, niestety, z wielu powodów i względów.
Robią karierę na przykład.
Dokładnie, albo mają inne swoje wiadome powody, ale niestety organizm, zwłaszcza po 30, może reagować zupełnie inaczej, w innym rytmie i niestety później może być już, że się powtórzę, za późno na założenie rodziny i na dziecko. Dlatego zachęcamy do przeprowadzenia specjalistycznych badań w tym kierunku.
Tak, one pozwolą nam ocenić płodność kobiety, zapobiec ewentualnym komplikacjom. W pakiet takich badań wchodzą badania poziomu hormonów AMH i FSH, wykonanie USG oraz konsultacja z lekarzem specjalistą specjalizującym się w niepłodności kobiet. Także bardzo serdecznie polecamy, żeby się zapoznać właśnie z całą kampanią Płodnej Polki. Proszę sobie wejść na stronę internetową www.plodnapolka.pl i tam znajdziecie Panie wszystkie dodatkowe informacje.
Myślę, że warto, jeżeli świadomie podchodzimy do tematu płodności, to na pewno warto i serdecznie, gorąco zapraszamy i dodamy tylko, że same chyba też się przebadamy, prawda?
Tak, i macierzyństwa. No oczywiście!
Bo warto. Zapraszamy serdecznie.
<laughs> Zapraszamy.